Dobra, super, wszystko fajnie, tylko o co tu chodzi w tej grze? Jo! Co to za koleś? Ogromny. Dobra, o co tu chodzi? Panowie, ktoś tu nie płaci za prąd ewidentnie. Co to? Chyba winda, da? Wyjebane wchodzę.
Ciągnę za tą. Jak wpuszczony w kibel. Jo! A nie mogę się ruszyć tym.
Jo. Wow! Normalnie, a, widzicie, a ludzie mówią, że Atlantyda nie istnieje. No kurde, no patrzcie, jak tu ładnie. Normalnie pomniki, wieżowce, wszystko, drapacze chmur. W sensie drapacze wody chyba. Normalnie. Wieloryby pływają. Atlantyda. Dobra, a długo będzie jechała ta winda? A, gra mi się zapisała fajnie. Znowu jest ciemno. Ty, tam stoi jakiś ziomek. To jak ktoś miał może... Co jest? Nie gościni na tej Atlantydzie, co jak co? Co to za maszkara? Gdzie ty? LOL. Halo, mogę stąd wyjść? Can I move? Kurwa? Dobra, Atlas, skończ pierdolić, tylko jak ja mam stąd wyjść? Ciemno tu jak w dupie. Co tu się od Janie Pawla w tej grze? Jo! Rzuca we mnie sofą Penera. LOL, co? E? A mi przybuch. O ty! Co tu się od Janie Pawla? Jakieś gościu z parchami na mnie wjechał. Co to za narkotyki? Co to za klefedron? Ła!
Patrzcie to. Jo! Jak ja jestem teraz rycerz Jedi. Wow, tu, e, e, co jest? Uuuuhuhuhu. Co to za hotel? Jaki tu się wszystko sypie, halo. Czy to obsługa hotelowa? Ewidentnie to nie obsługa hotelowa. Dobra, no pizdy, bro, biorę wszystkich. Czekaj, wstrzykłem sobie jakiś znowu mefedron. Muszę tu koniecznie pogadać z jakimś biurem. Chcę pogadać z kierownikiem odnośnie tego hotelu. Proszę mnie do kierownika zaprowadzić w, w tejże chwili. No i tam jakiś koleś się próbuje dobić na stołówkę pewnie. Już mu zamknęli świnie. Ten hotel jest wyjątkowo nie... no... niegościnny. Dobra, szukamy tutaj kierownika. Dzień dobry pani. Czy to tędy do kierownika? Ty, ale pani tu nie miała dziecka. Wytyfy. A, jestem w restauracji, dobra. Jest kelner. Kelner! Chciałem coś zamówić. Halo. Halo. O, tam jest jakiś kelner chyba. Dzień dobry. Obsłuży mnie pan? Ty, e, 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 ty. Dobrze, to już wiemy, że obsługa hotelowa tutaj nie za bardzo za mną przepada. <laughs> Najebałem się. Ty, ale szybko wytrzeźwiałem. Kurde, ten... To patrzcie, jaki ja tu mam mocny łeb normalnie. No, no nie, tutaj trzeba koniecznie odwiedzić kierownika, bo tutaj jest... Widzicie, co tu się dzieje, ani muzyka nie gra, ani nic. Obsługa jest taka, że zobaczą dopiero co nowego klienta, to biją. O, już tak się chciała na mnie rzucić, musiałem ją zestrzelić. O, widzicie, jakie, jakie kible są w strasznym stanie. O, nawet woda żółta leci. O, dziury w kiblach, co to ma być? Przepraszam, czy ktoś tu zgubił dziecko?
Bardzo takie sine maleństwo. Komuś córka się nie zgubiła z taką strzykawą faceta w głowę. O, pan jest ojcem, niech pan uspokoi córkę, bo przecież kto by to widział. Co to za gruby? To co tu się od Janie Pawla? Ale ja chciałem podejść pomóc. Ła! No i widzicie, tak to jest. Człowiek chce podejść pomóc, a tu o. Się rzucą na niego. O ty! A masz! Klucze w dziadu. Dobra, uciekamy stąd, bo tu widzę jakaś patologia, nie ludzie. Biegają, drą mordę na ciebie, kurde, strzelają do ciebie, biją cię jakimiś pągami. O, drzwi się same zamykają. Open the gate!